Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować bardzo fajny rodzinny samochód, ale i nie tylko, jest to również auto miejskie. Gabaryty może niezbyt wiele, ale w środku naprawdę bardzo dużo miejsca, więc śmiało to może posłużyć również jako rodzinne auto. Jest to oczywiście Mercedes B-klas W245, oznaczenie B160, 2009 rok, silnik 1.5, dokładnie 97 koni, niecałe 100 koni, połączone z manualną pięciobiegową skrzynią biegów. Jest to jak najbardziej wystarczająca moc, żeby poruszać się sprawnie tym samochodem. A i tak jak widzicie, jest to auto naprawdę w rewelacyjnej kondycji. Przede wszystkim przepiękny biały kolor. Samochód jest bezwypadkowy, z fabryczną powłoką lakierniczą na wszystkich elementach. Bardzo ładne, oryginalne 15-calowe aluminiowe felgi, oryginalnie przyciemnione szyby, lusterka z kierunkowskazami, co bardzo ważne, podgrzewane, jak i automatycznie ustawiane. Komplet dwóch kluczy, przepiękny stan, piękny biały kolor. Przebieg 190 tysięcy, jest to oczywiście oryginalny przebieg, który jak zawsze poświadczamy na fakturze, tak samo jak i bezwypadkowość. Chromowane dodatki, bardzo ładne aluminiowe felgi, niezniszczone od żadnych krawężników. Stan samochodu uważam, że naprawdę jak na ten rocznik jest rewelacyjny. Często teraz opisuję, że samochody są adekwatne do przebiegu, jak i do rocznika, ale tutaj, proszę Państwa, śmiało bym mógł powiedzieć, że auto wygląda naprawdę bardzo dobrze i bardzo świeżo. Przede wszystkim zawsze powtarzam, że biały kolor w starszych samochodach bardzo je odmładza i dlatego ten Mercedes również wygląda bardzo świeżo. Przednie reflektory w soczewce, halogenu do zderzaka i zapraszam Was do środka. Oznaczenie Blue Efficiency, a w środku elektryczne szyby z przodu, elektryczne ustawianie lusterek, tak jak wspominałem, lusterka podgrzewane, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu. Zwróćcie uwagę na fotel kierowcy, w jakim jest stanie, a wygląda naprawdę bardzo dobrze. Oryginalne dywaniki Mercedesa, wszędzie logotypy Mercedesa na progach. Kierownica multifunkcyjna, komputer pokładowy, oryginalne radio z Bluetooth, czyli mamy łączność z telefonem po Bluetooth, czyli zestaw głośno mówiący jest jak najbardziej. Komplet kluczy, manualna, pięciobiegowa skrzynia biegów, miejsce na cup holdery, wyjścia 12 V, schowek z podłokietnikiem, który jest regulowany.
Tu, proszę Państwa, jak nowy, co bardzo ważne, izofiksy, aby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpiecznie. Deska rozdzielcza bardzo ładnie utrzymana. Zapraszam również do bagażnika. Bagażnik bardzo czyściutki, również zadbany. Roleta na wyposażeniu. Schowek na apteczkę, kolejny schowek z boku oraz głęboki schowek pod podłogą. Wszystkie podzespoły są sprawne. Co bardzo ważne, najważniejsze podzespoły to na tą chwilę wszyscy, co dzwonicie, to się pytacie, czy klimatyzacja jest sprawna. Tu oczywiście sprawna jest. Chłodzi bardzo dobrze. Na te nasze gorące, upalne dni. U nas jest cały czas teraz pod 30 stopni, więc klimatyzacja jak najbardziej wskazana. Naprawdę bardzo fajny samochód. Miejskie auto, ale nie tylko, może to być również rodzinny samochód. Idealne jakie drugie auto w domu. Dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani zakupem takiego samochodu. Zapraszam również do odwiedzenia naszej strony www.autaadama.pl, jak i do kontaktu telefonicznego 500 820 845. Preferujemy również WhatsApp, Messenger. Jesteśmy również na Facebooku, Instagramie i oczywiście TikToku. Pozdrawiam wszystkich, życzę wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam, cześć.